Cześć, siemanko, dzisiaj już drugi odcinek z naszej serii Little Big Island. Gramy sobie i już możemy wbić na wyspę. Pokażę wam, co się zmieniło. W sumie prawie nic. Jeszcze tylko przyciszę Minecrafta. Dobra. Teraz jest ok. I praktycznie nic się zmieniło. Tylko tyle, że pokopałem trochę kobla. Mamy dwa staki. Eee, nadal nie wiem, co się robi z koka. O, i dzisiaj chyba pójdziemy do Netheru. Planuję, żeby dzisiaj pójść do Netheru, a więc idziemy do Netheru. Pozbieram sobie kilka fajnych itemków. O, listki. Właśnie. Pozbierać trochę zwykłego Netheru, bo mi się strasznie przyda. A jeszcze jakby nas trochę kwarcu, to by było fajnie. O, grzybki pozbieramy, może grzybki. O, kwarc. Jasnogłaz tam był. Zbieramy ten kwarc. No i co chciałem wam powiedzieć. Pod ostatnim filmem dostałem jakiś komentarz od Kobiego. Dziękuję mu za, za ten komentarz. Wiem już, czym będę nagrywał, jak wersja demo akcja nam się skończy. On mi zaproponował Adikama. Dzięki. Okej. Okay. Dziękuję mu i dziękuję też wam, że kilka osób naprawdę obejrzało ten filmik. Bardzo szybko nabiły się wyświetlenia. To jest bardzo fajne. Ba, od razu się jest takim, jak widzę, że dużo osób obejrzało ten filmik, to chcę jakby nagrać kolejny. No. Pozbieramy kwarc, to inne rzeczy. Sola. Sola, tutaj nie można wchodzić. Dziwne jest.
Mamy już stak, mamy już stak kwarcu. Ale jeszcze pozbieramy, żeby dobić wyższy. Czy to dużo tego kwarcu jest? Zgaszę sobie ten ogień. Okay. Y, teraz idziemy tutaj. Pozbieramy ten kwarc i zaraz pewnie będziemy wychodzić z netheru, bo nie ma co tu siedzieć. Będziemy enchantować coś. Jakby trochę. Mam czterdzieści pięć. Dobra, to wracamy na wyspę. Mnie wkurza to, że czasami jak wychodzę z netheru, to jeszcze słyszę pigmen. To jest wkurzające. Ale nic się nie poradzi. Wszystko musi mieć jakieś minusy. Ej, co ja robię? No i kakałko to i to. No. Ej, o, kaktus wyrósł. Właśnie nie wiem, czy on ma być wyrośnięty, czy nie. Jak on to wymyślił? No. Ej, odłożymy sobie rzeczy do skrzynek. Hopala. Jakoś to trzeba usegregować ładnie. Hopala. Hopala, hopala. Hopala, nie. Hopala, hopala. Mamy już trochę tego netheru. Nether jest w sumie przydatny. To jest ładny. A, enchantowałem diamentowe buty. Znowu ochrona przed pociskami, jak na wszystkich rzeczach, które enchantowałem. Po prostu sama ochrona przed pociskami. To mnie już wkurza. Że sama ochrona przed pociskami, nic więcej. No. No ale lepsze to w sumie niż nic. Dobra.
To teraz sobie będziemy enchantować. Nie mam co zenchantować bardzo. No bo co tu enchantować kamienny miecz? Bez sensu trochę. To też nie ma potrzeby enchantować. Żelaza nie mamy. Nie mamy. Mam złoto. Coś by zrobić ze złota. Złoto jest w sumie ładne. Hmm. Dobra, zostawię te kaktusy. Zostawię te kaktusy na razie. No. I co jeszcze mogę zrobić? O, właśnie napiszę tabliczki. Bo mam trzy tabliczki, a ja lubię, jak jest dużo tabliczek i różne fajne napisy. To będzie moje łóżeczko. To łóżko Mazistera. Nie. Mazistera. Fuck. Ma, Mazistera. Mazistera. Bo lubi życie na krawędzi. Okej. Okej. Fajna tabliczka. Tutaj można by coś jeszcze napisać. E. Jedzenie i jedzenie. Albo samo jedzenie. Tu jest jedzonko. Okej. Okay. Okej. Tu ma postać dom. Dom. Okay. No, też gotowe. Prawda? A nie, gotowe.
Dobra, okej. Weźmiemy nasionka i posadzimy. Hop. O, te ziemniaczki. Gotowe? Jest gotowe ziemniaczki. Yeah. Fajnie, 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 że gotowe ziemniaczki mamy. Lubię ziemniaczki. Fajne są. Właśnie sprawdzimy, jak przepalałem chyba kobla. Trochę. Tak, przepalałem, tak, trzy kobla. Yy, więc go wyciągniemy już. Mhm. Dobra. Powiem wam tyle. Jedyna rzecz, której mi brakuje, to jest zwykłe drewno. Po, powie ktoś zaraz, tu jest pewne drewno. No tak, tylko to jest epicka ściana i jej nie można ściąć. Taka była umowa. A potrzebne mi jest bardzo drewno. Bo muszę sobie zrobić węgiel drzewny. Wszystkiego mi w sumie brakuje. Desek. Jakiegoś fajnego budulca mi brakuje bardzo. Bardzo mi brakuje fajnego budulca. Śnieg jest fajnym budulcem. Wezmę śnieg i coś zbuduję. Okej. Okay. Albo nie, iglo będę budował na odcinku z Ouchbarem. Ten odcinek chyba zrobimy trochę krótszy niż poprzedni. Poprzedni był dość długi. Patrzcie, ile mam już kakałka. O, właśnie mamy sadzonki. Byśmy mogli posadzić. To by może coś wyrosło. Może by coś wyrosło i byśmy mieli. Z czego? Dobra, tutaj zresztą też może być. Hop. Hop. Ale z tego znowu idzie taka ściana. Okej, dobra. Dobra. Mm, okej. Tutaj chyba zaraz będziemy kończyć. I jeszcze wam chciałem jedną rzecz. Nie. To w następnym odcinku. To cześć. Tyle. Pa.